Za nami 9. odcinek 11. edycji programu Rolnik szuka żony. Marta Manowska powróciła na gospodarstwa rolników, aby poznać ich ostateczne wybory. Nie brakowało zaskoczeń? Sprawdźcie, co wydarzyło się w 9. odcinku Rolnik szuka żony 11. Rolnik szuka żony 11, odcinek 9. Co się wydarzyło? Spis treści, Wiktoria zakochana po uszy? Sebastian jeszcze nie składa Kasi poważnych deklaracji, Irek jednak nie ucieknie od Agaty? Rafał doprowadził swoje kandydatki do płaczu, Anna czy Magda? Marcin dokonał wyboru. Wiktoria zakochana po uszy, Wiktoria i Adam mają już za sobą pierwszy pocałunek. Czy ich związek nadal będzie się rozwijać w takim tempie? Na gospodarstwie rolniczki wróciła Marta Manowska, aby dowiedzieć się, że są już oficjalnie parą. W rozmowie sam na sam z Martą Manowską Wiktoria zdradziła co nieco na temat pozostałych kandydatów. Łukasz był dla niej jedynie zabawnym znajomym, zaś reakcja Szymona na odrzucenie wywołała u rolniczki wyrzuty sumienia. Sebastian jeszcze nie składa Kasi poważnych deklaracji, deszcz pokrzyżował plany Sebastiana i Katarzyny, a grill zamienił się w domową imprezę. Kasia miała okazję sprawdzić się w roli pani domu. Podczas spotkania z bliskimi rolnika, Katarzyna zrobiła na nich świetne wrażenie. Jednocześnie rolnik przyznał, że droga do ich miłości będzie szła bardzo powoli i mimo ich rozwijającej się relacji, nie zamierza jej jeszcze składać żadnych deklaracji. Wtórowała mu sama Kasia, która przyznała, że potrzebują przynajmniej jeszcze od 2 do 3 miesięcy. Irek jednak nie ucieknie od Agaty, choć wielu fanów programu przeczuwało, że Irek podzieli los Mirka i również ucieknie z gospodarstwa Agaty, ten póki co mocno zbliżył się do rolniczki. Irek miło spędził czas w gronie rodziny i znajomych Agaty. Udało mu się zdobyć już zarówno sympatię syna Agaty, Huberta, jak i córek rolniczki. Jednocześnie Agata zdradziła, że między nią i Irkiem doszło już do pewnego rodzaju deklaracji.
Jakich konkretnie? Mimo namowy bliskich rolniczka nie zdradziła szczegółów, Rafał doprowadził swoje kandydatki do płaczu. Aneta czy Dominika? Którą finalnie zdecydował się wybrać Rafał? Aneta po randce rolnika z Dominiką czuła się dość niepewnie. Analogicznie czuła się Dominika, która przeczuwała, że Rafał wybierze Anetę. W rozmowie z Martą Manowską Dominika przyznała, że myślała już o powrocie do domu, gdyż czuła się przez rolnika niezauważalna. Miała rację, Rafał rozmawiając z Martą Manowską zdradził, że jest już gotowy, by rozpocząć życie we dwoje z jedną z kandydatek, którą finalnie okazała się być Dominika. Aneta pojechała do domu, a Dominika nie kryła łez wzruszenia z powodu decyzji Rafała. Po wszystkim Aneta przed kamerami programu nie kryła smutku, zdradzając, że poczuła coś więcej do rolnika. Jednocześnie uroniła kilka łez. Anna czy Magda? Marcin dokonał wyboru, Marcin w końcu musiał podjąć decyzję. Magda czy Anna? Magda podczas rozmowy z rolnikiem przyznała, że poważnie rozmyślała nad tym, żeby wrócić do domu, gdyż czuła, że rolnik wyraźnie faworyzuje Annę. Miała rację? Rolnik oczywiście odparł te zarzuty. W rozmowie z Martą Manowską Marcin zdradził, że podjął już decyzję. Finalnie wybrał Annę. Co ciekawe, Magda przed kamerami programu przyznała, że poczuła ulgę, że rolnik jednak jej nie wybrał.